Cześć, co słychać? Dzisiaj mam dla Was film, w którym powiem Wam o hiszpańskich słowach, które brzmią lub wyglądają, czyli pisze się je w podobny sposób do słów polskich, ale mogą mieć zupełnie inne znaczenie. Zapraszam do oglądania. Pierwsze słowo to jest rana. La rana, po hiszpańsku to jest żaba. La rana. Kolejnym słowem, które jest, które brzmi podobnie po polsku i po hiszpańsku, jest pan. Tak naprawdę to ono ma trochę inny akcent, ale pisze się tak samo pan i pan po polsku, no to wiadomo, to jest pan, pani, a po hiszpańsku el pan to jest po prostu chleb, czyli el pan to jest chleb. Kolejne słowo to ser. Nie wiem, czy ktoś już domyślacie się, co ono może znaczyć. Pewnie jak ktoś um, interesuje się hiszpańskim, to już wie, a jak ktoś słyszy pierwszy raz, to na pewno się domyśli, że hiszpańskie słowo ser to oznacza być po prostu. <laughs> Tylko to jest bezokolicznik, a tutaj później już w odmianie, tutaj dla każdej osoby to brzmi inaczej, ale właśnie bezokolicznik słowa być to jest ser. Następne słowo to cena. To słowo już wymawia się inaczej, ale pisze się tak samo, czyli cena. Po hiszpańsku to jest la cena i to oznacza kolację, czyli tutaj nie ma nic wspólnego z ceną. Kolejne słowo to rosa. Rosa. I po hiszpańsku jest la rosa i to oznacza różę po prostu, czyli nie oznacza rosy, tylko różę, la rosa. Kolejne słowo to ubicación i no to nie oznacza ubikacji, tylko to oznacza położenie. Ktoś może powiedzieć mándame la ubicación, czyli wyślij mi swoje położenie. Kolejne słowo to mascota i tutaj to się pewnie może kojarzyć komuś po polsku z maskotką, ale to nie ma nic wspólnego z maskotką, to jest po prostu zwierzę domowe, czyli na przykład jak macie kota w domu, to możecie powiedzieć, że to jest wasza maskota. Kolejne słowo to jest firma. To nie oznacza firmy w sensie biznesu, to oznacza podpis. Czyli jak ktoś was zapyta gdzieś na jakiś, w jakichś dokumentach, żebyście zrobili, podpisali się, to powie wam la firma. Następne słowo to no. I teraz tak, to jest bardzo ciekawe, no bo po hiszpańsku no to oznacza nie, ale po polsku często mówimy też no jako potwierdzenie. I na początku jak tutaj przyjechałam, to często jak ktoś mi się coś zapytał, to ja mówiłam no z takim potwierdzeniem głowy, a tak naprawdę to jest zupełnym absurdem dla Hiszpanów, bo jak można powiedzieć no, czyli nie, i równocześnie machać głową na potwierdzenie, że tak. I na początku bardzo, bardzo, bardzo starałam się tego wyzbyć, bo bardzo często ja używałam akurat tego no na potwierdzenie, no.
I wszyscy myśleli, że mówię nie, a macham głową na tak. <laughs> Czyli po hiszpańsku no to jest nie. E, słowo tu. To po hiszpańsku po prostu ty, twój, twoje, e, w zależności od, od kontekstu, jak to jest tutaj użyte, więc tu to jest po prostu ty. Kolejne słowo to casa. E, Casa to nie są pieniądze e, potocznie, tylko to jest po prostu dom. Czyli la casa to jest dom. Słowo mata. Tak naprawdę to, to jest odmienione słowo matar i nie oznacza ono maty, tylko oznacza ono zabić. Oznacza ono mata to jest, to będzie to słowo odmienione w trzeciej osobie liczby pojedynczej i e, można powiedzieć na przykład, że coś mnie zabija, no to me mata. Kolejne słowo może Was bardzo zaskoczyć, to słowo kawa. E, po hiszpańsku troszeczkę słabiej to brzmi, bo oni mówią la cava, e, ale to słowo nie oznacza kawy. E, to słowo oznacza wino musujące, czyli takiego szampana, takie typ prosecco. I po hiszpańsku kafa to jest nie kawa, tylko el café. Więc jeśli poszlibyście do restauracji i zamówili kawę, to ktoś mógłby wam przynieść wino. Lata. Słowo lata to jest po prostu puszka aluminiowa, lata. Słowo luz. Luz to nie jest luz, e, <laughs> polski luz, tylko to jest światło. La luz to jest światło. I teraz uwaga, e, słowo parasol e, to jest e, ciekawe, bo e, po hiszpańsku parasol, to tak by to słowo w rozbiciu, w dokładnym tłumaczeniu to by oznaczało parasol, czyli na słońce. I oni mogą użyć tego określenia do parasola, ale tylko jeśli ten parasol byłby do ochrony przed słońcem, a parasol, który byłby w użyciu jak pada deszcz, to by była paragua. I to oznacza para agua, czyli na wodę. <laughs> Kolejne słowo to jest droga i po hiszpańsku to oznacza narkotyk, czyli la droga to jest narkotyk, a las drogas to są narkotyki. Teraz kolejne słowo cura. To się pisze troszeczkę inaczej po hiszpańsku, to jest la cura i to może oznaczać na przykład księdza, czyli nie kurę, tylko księdza, lub sposób leczenia, czyli na przykład albo jakieś lekarstwo, które by cię uleczyło, albo jakiś proces, proces, zabieg, który miałby cię wyleczyć, la cura. Następne słowo to jest cara. I teraz tak, kara to nie jest kara za coś, że coś, ktoś został ukarany, tylko to oznacza twarz. La cara, pisana inaczej, to jest po prostu twarz. Kolejne słowo palma. Teraz to słowo jest często używane w nazwach różnych miejscowości, ale tak naprawdę najczęściej co oznacza, to jest po prostu dłoń, tą część dłoni. To jest la palma. A um, jeśli mówicie o palmie w znaczeniu drzewa, to najczęściej to jest la palmera albo las palmeras. Teraz powiem Wam o takich słowach, które mogą wydawać się trochę wulgarne, ale mimo wszystko to warto wiedzieć <laughs> o nich, że takie słowa są w użyciu w Hiszpanii. I pierwszym słowem jest kurwa. I słowo kurwa, tylko tak naprawdę troszeczkę inaczej wymawiane, o, o, gdy powiemy la curva, to może oznaczać y, zakręt, albo może też oznaczać, jak powiemy las curvas, y, to może oznaczać po prostu kształty, na przykład kobiece kształty. Kolejne słowo to jest molestar i to nie znaczy molestować, y, to słowo oznacza przeszkadzać, czyli jak chcesz komuś powiedzieć, żeby ci po prostu nie przeszkadzaj mi, to powiedziałbyś no me molestes, no me molestes, por favor. I ostatnie słowo, którego lepiej uważać, jak będziecie używać przy Hiszpanach, bo może się źle kojarzyć. Tak naprawdę to słowo ma też więcej znaczeń, ale często jest używane właśnie w tym znaczeniu i to jest słowo pacha. Po hiszpańsku to oznacza w języku takim ulicznym, <laughs> może powiedzmy, e, masturbację, czyli pacha to jest e, masturbować, masturbacja. Więc no, to jest bardzo daleko znaczeniowo od słowa polskiego. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Was zaciekawił, Wam się przydał, zaciekawił Was językiem hiszpańskim. Jeśli znacie jakieś więcej słów, które zauważyliście, że są podobne wyglądowo albo brzmieniowo w języku hiszpańskim, to możecie pisać w komentarzach. Jeśli zdarzyło Wam się któreś z nich pomylić, to też chętnie o tym przeczytam. Dzięki za oglądanie. Jak Wam się podobał film, to możecie mi dać lajka i też kliknąć subskrypcję. Pozdrawiam, zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików. Pa!